Cześć, siemanko, z strony Admix Games i dzisiaj wam pokażę, jak polecić kanał na YouTubie. Dobra, to wchodzimy sobie w Opera GX. Jak już jesteśmy, klikamy w te trzy strzałki tutaj i tu klikamy wersja na komputer. Dobra, wchodzimy w swój kanał. Tutaj twój kanał, klikamy sobie. Klikamy dostosuj kanał. I tutaj powinno coś wam takiego się wyświetlić. Ja już tu mam polecone kanały, więc po prostu jakbyście nie mieli, to klikacie dodaj sekcję, polecane kanały i tutaj dajemy sobie na przykład ziomki, ziomki. I tu wpisujemy sobie kogo chcemy. Kogo chcemy, na przykład go. Bierzemy sobie i klikamy OK. Opublikuj. I już. Ja muszę tam usunąć tą sekcję, bo już mam tu polecany. Dobra, to filmik, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i na razie.